Witam serdecznie. Kiedyś dawno temu każda kolejna generacja samochodu była większa, miała większą pojemność silnika, a w środku siedzieli coraz więksi ludzie. Potem ten trend się odwrócił, przyszła era downsizingu, mieliśmy i mamy wciąż coraz mniejsze silniki, coraz lżejsze samochody, które wciąż jednak przeważnie z generacji na generację rosną. Dzisiaj testujemy samochód, który wyłamuje się z tego trendu, ma mniejszej pojemności silnik, jest lżejszy, o tak bardzo duża różnica w wadze, ale jest mniejszy, wyraźnie mniejszy od poprzednika. Powitajmy nową Astrę, samochód, który według haseł reklamowych Opla drażni konkurencję i jest bezwstydnie luksusowy. Jak się aspiracje Opla mają do rzeczywistości, sprawdzimy w dzisiejszym teście. Astra jest dostępna na naszym rynku już od dwudziestu czterech lat. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, wtedy zadebiutowała pierwsza generacja. Była bardzo popularna w Polsce, zajmowała trzecie miejsce na liście najchętniej wybieranych samochodów przez Polaków. Dzisiaj mamy piątą generację i przeważnie od pierwszej aż do czwartej ten samochód, tak jak powiedziałem, rósł, ale też był coraz cięższy i to właśnie za ciężar, za nadmierny ciężar ta generacja poprzednia, czwarta, była najbardziej krytykowana. Być może konstruktorzy postanowili walczyć z wagą nie tylko zmieniając elementy konstrukcyjne, ale też sprawiając, że ten samochód będzie mniejszy. I rzeczywiście jest mniejszy i rzeczywiście jest znacznie lżejszy, sto dwadzieścia do dwustu nawet kilogramów różnicy na korzyść właśnie najnowszej piątej generacji. Jest też krótszy o pięć centymetrów, jest niższy o dwa i pół, zmniejszył się też rozstaw osi, ale jednocześnie konstruktorzy zapewniają, że zarówno z przodu, jak i z tyłu miejsca jest więcej. Przedni pas moim zdaniem nie zmienił się aż tak bardzo. Widać tu wciąż założenia stylistyczne czwartej generacji. Oczywiście szczegóły przeprojektowano, jest zupełnie nowy grill z chromowanymi elementami. Przechodzi on bardzo płynnie w światła L E D, w tym przypadku opcjonalne światła, które Opel nazywa IntelliLux. Rzeczywiście one są inteligentne, potrafią światłami mijania świecić przed nami, jednocześnie oświetlając pobocze światłami drogowymi. Mamy też charakterystyczne przetłoczenie na przedniej masce, cały zestaw czytników, radarów i innych czujników, które widoczne są pod przednią szybą, co też wpływa pośrednio na wygląd tego samochodu z przodu, dodając mu takiego nowoczesnego wyglądu. Mocno zmieniła się też linia boczna, przyprojektowano obrys okien, górna krawędź szyby podkreślona jest chromowaną listwą. Zwróćcie uwagę też na słupki B i C, które są wykończone czarnym tworzywem, co daje taki optyczny efekt unoszenia się dachu, który niby wisi na samym tylko słupku A. Tego typu trik optyczny stosuje się też w innych markach. Też warto zwrócić uwagę na takie zdecydowane przetłoczenie, które biegnie aż od bocznego kierunkowskazu. Tutaj ładnie wkomponowane są w to przetłoczenie również Klamki i to kończy się dopiero na tylnych lampach. No i na koniec może wspomnę o felgach. Tu mamy siedemnastki, które już wyglądają wystarczająco dobrze, ale żeby ten samochód nabrał takiego groźnego wyglądu, to myślę, że przydałby się rozmiar większy. A jeśli chodzi o groźny wygląd, to już zacieram ręce na myśl o trzydrzwiowej wersji O P C. To musi wyglądać, bo zwykle Opel w, w przypadku trzydrzwiowych wersji Astry pozwalał sobie na znacznie więcej. I jeszcze tak zupełnie na podsumowanie, wydaje mi się, że boczna linia tego samochodu zaczęła w tej nowej generacji trochę przypominać Seata Leona. Jeśli się mylę, poprawcie mnie w komentarzu. O tyle tego samochodu najchętniej bym nie opowiadał, bo za bardzo mi się nie podoba. Choć nie brakuje tu charakterystycznych elementów, tak jak taka obszerna lotka, czy płetwa rekina, czy też wspomniane już wcześniej słupki C wykończone czarnym tworzywem. To jednak, no zresztą popatrzcie sami, mamy tu lampy, które są charakterystycznie spłaszczone i przypominają mi trochę Alfa Romeo. Jeśli popatrzymy na wzór LEDowy wewnątrz tych lamp, to widzimy trochę coś z B M W. Jeśli spojrzymy tak z boku na ten samochód, to widzimy coś z Mazdy. Nie jestem przekonany, szczególnie, że stoi to bardzo mocno designersko, moim zdaniem, w opozycji do tego, co widzimy, szczególnie z przodu. Tył wygląda też trochę za bardzo ociężale, być może przez to charakterystyczne wygięcie, tu jest ten fragment taki wklęsły, czy być może przez to, że jeszcze bardziej wydatny jest tylny zderzak. To wszystko sprawia wrażenie, że przód dosłownie temu tyłowi uciekł. To hasło, które widzimy na billboardach rozklejonych po mieście, czyli bezwstydnie luksusowa Astra, cały czas mi się gdzieś tam kręci z tyłu głowy i teraz podnosząc maskę, ustawiając ją na patyku, pomyślałem, cóż za bezwstydnie luksusowy patyk. Może jest z karbonu? Przyjrzałem się, nie. Może jest wykończony skórą? Przyjrzałem się, no nie. Co można powiedzieć o Dacii, która ma maskę na teleskopach? Obrzydliwie luksusowa? Nie wiem, ale wróćmy do silników. Silników mamy dostępnych siedem, jak w każdym porządnym niemieckim samochodzie. Oferta jest całkiem szeroka, co prawda jeden z nich, ten najsłabszy stukonny benzynowy jeden cztery Twinport, będzie dostępny dopiero od stycznia dwa tysiące szesnastego i to jest silnik, który prawdopodobnie jest dedykowany dla przyszłych fabrycznych instalacji gazowych, bo Opel Astra zawsze był, znaczy zawsze, może przesadzam, ale był oferowany właśnie z instalacjami gazowymi. Póki co jeszcze tej oferty w cenniku nie ma i przypuszczam, że to jest właśnie po to. Pozostałe oferty silnikowe to jest od stu pięciu koni z silnika o pojemności jeden litr po sto pięćdziesiąt koni z jeden cztery. My mamy pośrednią wersję, czyli jeden cztery sto dwadzieścia pięć koni mechanicznych.
Diesle mają wszystkie taką samą pojemność jeden sześć i w zależności od wersji dają albo dziewięćdziesiąt pięć, albo sto dziesięć, albo sto trzydzieści sześć koni. Wracając do naszej studwudziestopięciokonnej wersji, maksymalna moc od czterech tysięcy do pięciu tysięcy sześciuset obrotów na minutę. Moment obrotowy dwieście czterdzieści pięć od dwóch tysięcy do trzech i pół tysiąca na minutę, dwieście pięć kilometrów na godzinę prędkość maksymalna, dziewięć i dwa dwie dziesiąte sekundy czekamy do setki i tu póki co próbowałem na mokrym asfalcie, udało mi się wykręcić dziesięć i pół, więc jak dzisiaj będzie sucho, spróbuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że zbliżę się do tego, co oferuje, a właściwie obiecuje producent. Opel obiecuje całkiem niskie spalanie, około cztery i pół w trasie, niewiele ponad siedem w mieście. Moje testy tego nie, nie potwierdziły, jest trochę więcej, natomiast chciałbym ponarzekać na jedną rzecz, ale to za chwilę. Popatrzcie, jak wielka jest klapka do wlewu paliwa. Zastanawiałem się po co. Czy po to, żeby zmieścić tu jakieś dodatkowe, nie wiem, wlewy do AdBlue, czy może gazu, czy czegokolwiek innego. Pomyślałem, że tak wielki format może też służyć do wlewania paliwa, na przykład z wiadra. Popatrzcie, teraz na pewno trafię. Nawiasem mówiąc, trzy takie wiadra to jest pełny bak w Astrze, zaledwie czterdzieści osiem litrów, to jest osiem litrów mniej niż w poprzedniej generacji. Auto stało się mniejsze, mniej miejsca na bak, a być może też chodziło o te papierowe straty na wadze, dlatego że im mniejszy bak, tym mniej można w dokumentacji pokazać, że ten samochód waży zatankowany. Szkoda tych ośmiu litrów. Nowa Astra jest nieco mniejsza niż poprzedniczka, jednak nad głową jest nawet dla dwumetrowca sporo miejsca, cztery palce wolnej przestrzeni. Kierownicę regulujemy w bardzo szerokim zakresie. Popatrzcie sami, nic nie popsułem, to jakiś taki dziwny dźwięk był, ale okej. W każdym razie bez problemu tu też zajmuje miejsce zgodnie ze sztuką. Zwróćcie uwagę na fotel opcjonalny A G R, który ma nieskończoną niemal liczbę różnego rodzaju regulacji. Mamy tu regulację na wysokość, osobno z przodu, osobno z tyłu. Mamy oczywiście regulację również przód, tył, pochylenie oparcia. Tu mamy również w dwóch płaszczyznach możliwość regulacji odcinka lędźwiowego, który reguluje się naprawdę w bardzo szerokim zakresie. Można tutaj zrobić taki potężny wałek. Oprócz tego mamy regulację osobną szerokości, jak widać, siedziska, oparcia.
a nawet masaż. Oprócz tego mam pamięć ustawienia siedzeń, więc każde tu miejsce dla siebie bez problemu znajdzie. Warto też pokazać zagłówek, który się reguluje również w bardzo szerokim zakresie, w jednej co prawda płaszczyźnie, ale dla dwumetrowca, jak widać, również wszystko jest w najlepszym porządku. A teraz zapraszam do tyłu. I jak wygląda sprawa z tyłu w krótszej Astrze o mniejszym rozstawie osi? No cóż, jest dobrze. Popatrzcie, nad głową. No może nie mam już wolnej przestrzeni, ale jestem w stanie się normalnie wyprostować i to w samochodzie, który stał się niższy i ma bardzo mocno opadający dach. Oczywiście to się wiąże z tym, że ja siedzę nisko, co z kolei oznacza, że moje kolana znajdują się mniej więcej na wysokości klatki piersiowej, więc przypuszczam, że na dłuższej trasie może mi to trochę wyjść bokiem. Jeśli chodzi o długość, no widać, że ja dotykam tego fotela, ale fotel jest, ma tutaj odpowiednie takie wgłębienie, jest też miękki, delikatny, nie czuć tam w środku żadnych ostrych kantów, więc szczerze powiedziawszy, może nie jakąś długą trasę, ale średniej długości do godziny spokojnie bym tutaj e, mógł e, podróżować. Miejsca na buty, nawet takie duże, zimowe, również tutaj, jak widać, jest dosyć sporo. Przesiadam się na prawą stronę, nie muszę przeskakiwać przez jakiś wielki tunel środkowy. Popatrzcie, on tu jest, ale on nie jest zbyt duży i tutaj mogę teraz zająć, zająć się wymienianiem różnych gadżetów. A więc tak, mamy kieszeń jedną, kieszeń drugą, całkiem sporą kieszeń w, w drzwiach. Mamy też tutaj podgrzewanie kanapy, właściwie foteli bocznych, jednostopniowe. Mamy dwa wyjścia U S B. Nie mamy niestety nawiewów ani tu na środku, ani na słupkach A, znaczy przepraszam, B. Nie mamy tu też niestety podłokietnika. Regulacja e, zagłówków, jak widać, to jest najniższa pozycja, to jest najwyższa pozycja. No i jeszcze mocowanie ISOFIX na skrajnych pozycjach na kanapie również jest dostępne. Nad głową mamy podwójne oświetlenie dla osób siedzących z tyłu. Moi drodzy, nie ma cudów. Jeśli samochód jest mniejszy, krótszy, niższy, a w środku jest więcej miejsca, to gdzieś tego miejsca będzie mniej. I w Oplu udało się zachować pojemność bagażnika trzysta siedemdziesiąt, ale i tak mówię, że miejsca mniej, bo zwykle jednak te pojemności z generacji na generację rosną. Tu bagażnik jest no, dosyć skromny, trzysta siedemdziesiąt litrów, ale mniej pojemności będziemy mieli, jeśli złożymy oparcia. Tam będzie tysiąc dwieście dziesięć litrów pojemności, czyli kilkadziesiąt litrów mniej niż w poprzedniej generacji. Jeśli chodzi o wykończenie, no cóż, mamy tu tak ukształtowaną podłogę, co pewnie zapobiega przesuwaniu się bagaży. Mamy parę e, takich haczyków do rozciągania siateczek. Mamy również e, haczyki do wieszania jakichś reklamówek. Jedna tu, jedna tu.
I jeszcze pod podłogą zajrzyjmy, zajrzyjmy. Ta podłoga no, nie jest jakaś tam, jakimś tam wzorem solidności, ale jest ok. Mamy dojazdówkę, mamy gaśnicę trójkąt, no i miejsce na odłożenie jeszcze paru jakichś drobiazgów. Więc jeśli chodzi o bagażnik, to tutaj nie ma jakichś cudów. Zamykamy uchwytem, którego ja nie widzę, zawsze muszę gdzieś tam złapać na czuję, ale to jest problem dwumetrowców. I łapanie na czuję odbywa się tylko po prawej stronie. Z tej strony niestety tego uchwytu nie ma. Jeszcze spojrzmy, jak wygląda ten bagażnik po tym, jak, jak już go powiększymy. Raz i dwa. Jak widać, uzyskujemy płaską podłogę bagażnika. Te oparcia złożyły się prawie równolegle, więc tutaj jeśli chodzi o jego ustawność i kształty, to wszystko jest w porządku. I jest jeszcze jedna liczba, która wypada nieco gorzej niż w poprzedniej generacji, a mianowicie maksymalna ładowność pięćset czterdzieści dwa kilogramy, wcześniej było sześćset dziewięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt kilogramów to jest niestety całkiem sporo. Wnętrze nowej Astry znacznie się poprawiło, jeśli chodzi o wygląd, jeśli chodzi o funkcjonalność, intuicyjność obsługi i co ciekawe przestrzeń, mimo że samochód jest mniejszy z zewnątrz. Popatrzcie zresztą sami, tutaj kiedyś było mnóstwo przycisków, których obsługa w pierwszej chwili trochę przerastała kierowcę, który to widział po raz pierwszy. Natomiast teraz mamy bardzo rozsądnie i logicznie umieszczone przyciski. Zwróćcie uwagę na poziom wyposażenia, to nie jest jakiś najwyższy poziom, tymczasem mamy tu i podgrzewanie foteli, i wentylację foteli, i nawet podgrzewanie kierownicy, co zresztą nie było akurat rzadkością również w poprzedniej generacji. W każdym razie to wszystko jest bardzo ładnie wykończone. Popatrzcie, mamy tu e, takie paski, no nie wiem, czy to jest aluminium, czy to jest plastik, ale z wyglądu, właściwie też z dotyku, chyba jest to nawet aluminium. Mamy tu też taką fortepianową wersję lakierowanego plastiku i całkiem sporo tworzywa, które ładnie wygląda, jest też ładnie wyprofilowane. Tu są takie charakterystyczne załamanie nad, na daszku, nad zegarami. I to tworzywo jest naprawdę miękkie. Tu jest całkiem sporo do pokazania, bo to wszystko jest mięciutkie. Tam dalej na drugim planie wciąż jest mięciutko. Tam całkiem na potrzebie wciąż jest miękko, więc tutaj nikt nie żałował, jeśli chodzi o dobór, dobór właściwego wykończenia. Na drzwiach wciąż jest miękko, tutaj niżej wciąż jest miękko. Szarpanie za klamkę, uwaga.
Nic, kompletnie nic, ani się nie odkształca, ani się nie odzywa. Duże, praktyczne, wygodne kieszenie w drzwiach, jak widać półtoralitrowa butelka wchodzi bez problemu, tu jeszcze jest miejsce na rękawiczki, na klucze i tak dalej. I jeden z większych problemów, które dostrzegłem, kiedy jechałem tym samochodem z Warszawy do Krakowa, a mianowicie bezwstydnie luksusowy lewy podłokietnik. Kompletnie twardy. Mój łokieć już w okolicach Radomia prosił, żebym się przesiadł do czegoś mniej luksusowego. Po prawej stronie trochę lepiej, bo tu już jest miękko, zresztą widzicie regulowany podłokietnik, więc jest dobrze. Tu równie, tu już jest twardy plastik, ale jest całkiem solidnie zmontowany, nie słychać tu żadnego jakiegoś zbędnego skrzypienia, też sporo lakierowanego plastiku. Wygląda to wszystko naprawdę bardzo dobrze, solidnie i dużo lepiej, jeszcze raz podkreślam, dużo lepiej niż w poprzedniej generacji. Warto wspomnieć o kilku rzeczach. Po pierwsze, nowy system multimedialny, który ma możliwość połączenia się z, z telefonami komórkowymi. Tu mamy Apple CarPlay. Podobno też wyczytałem, że ma być, czy może jest, ale nie w naszej wersji, jest też Android Auto i wszystko, co za tym idzie, prawda, integracja z całym ekosystemem w tych, w tych systemach operacyjnych. Mamy też możliwość łatwej integracji naszego telefonu komórkowego z samochodem, bo mamy tu taki, powiedzmy, że uchwyt na telefon komórkowy od razu z możliwością jego podłączenia przez U S B i przy okazji ładowania. Przy czym to nie jest tylko sam uchwyt, pokażę, jak to się tutaj reguluje, rozsuwa. I spróbujmy, przy okazji pokażę kolejny schowek. Tutaj mamy miejsce na dwa kubeczki, bez problemu mieści się, jak widać, nawet spory telefon. I teraz zwróćcie uwagę, że ten telefon, co prawda, jest jeszcze w dodatkowej osłonie, ale ona nie powiększa go jakoś tak nadmiernie, ale to ledwo wchodzi na wysokość, natomiast na szerokość już nie wchodzi, chyba że nie udało mi się, a próbowałem, rozsunąć tutaj tych, tych plastikowych elementów. One chodzą i być może da się to zrobić, ale nie udało nam się niestety znaleźć jak. Teraz popatrzcie jeszcze, odłączamy to od samochodu. Tu jest taki uchwyt, ale to nie tylko uchwyt, dlatego że tu widzicie, tu są styki, więc to wszystko się komunikuje z samochodem odpowiednio. O czym jeszcze warto wspomnieć? Oczywiście o systemie OnStar. System OnStar, tu mamy odpowiednie przyciski, to jest nowość w Oplu, czyli możliwość bezpośredniej komunikacji pomiędzy systemem, powiedzmy, obsługi, centralnym systemem obsługi wszystkich kierowców samochodów marki Opel wyposażonych w ten system, a kierowcami. No właśnie. I tutaj mamy trzy przyciski. Ten po prawej jest dosyć oczywisty, S O S, coś nam się dzieje, możemy nacisnąć i wezwać pomoc. Jest ten przycisk niebieski OnStar, który służy temu, aby się połączyć z panią pewnie gdzieś tam w centrali. I ten trzeci przycisk, szczerze powiedziawszy, nie bardzo wiem, o co chodzi. Wygląda na coś w rodzaju, mm, nie wiem, może wyłączenia wszelkich systemów, tak jak mamy taki plane mode w, w telefonach komórkowych. Po naciśnięciu,
Pojazd wyposażony w nawigację OnStar. Aby dowiedzieć się więcej, proszę nacisnąć niebieski przycisk OnStar, żeby porozmawiać z doradcą.
więc być może to jest kwestia wyłączenia tego systemu OnStar, nie mam pojęcia, tutaj z pani komunikatu nie wynika tak naprawdę, po co jest ten przycisk. I jeszcze parę słów na temat pra- praktycznego wymiaru. O butelce w drzwiach już wspomniałem, o możliwości tutaj odłożeniu kawy już też wspomniałem. Zajrzyjmy jeszcze pod podłokietnik. Tu mamy e, niezbyt duży, ale jakiś tam zawsze schowek, też wyjście U S B. Mamy w tym miejscu wyjście dwanaście voltów. No i wreszcie schowek przed pasażerem, całkiem obszerny. Tam jest jakieś takie dziwne wgłębienie, nie wiem, czy to jest wentylowane, czy klimatyzowane, nie wiem. Z całą pewnością, a to zobaczycie akurat w części technicznej, nie ma tu w nocy, bezwstydnie zrobili bez podświetlenia. I jeszcze porównanie plastików na drzwiach. Z przodu mamy miękkie tworzywo, z tyłu zupełnie twarde. Na test nowej Astry czekałem całkiem długo, bo nie było mnie na prezentacji zagranicznej, na krajową też nie mogłem pojechać i wreszcie Astra dojechała do Krakowa. I pierwsze wrażenia są takie, wyobraźcie sobie, że jedziecie samochodem, którym siedzi oprócz Was, siedzą jeszcze trzy dorosłe, postawne, ciężkie osoby. No więc wasz samochód już nie jest tak szybki, trochę więcej pali, w zakrętach już nie jest tak jak kiedyś, prawda? I w pewnym momencie te osoby wysiadają i ten samochód odzyskuje wigor, jedzie znów tak jak trzeba w zakrętach, trzyma się drogi, świetnie przyspiesza, mniej pali. I to jest dokładnie różnica pomiędzy generacją najnowszą Astry, a generacją poprzednią, bo nowa generacja straciła od stu dwudziestu do dwustu kilogramów i każdy ten kilogram doskonale czuć, kiedy jedziemy i na wprost, i w zakręcie. Oczywiście, jeśli chodzi o dynamikę, wszystko zależy od wybranego silnika. Ja akurat wybrałem jeden cztery sto dwadzieścia pięć koni, co nie było przypadkiem, bo zadzwoniłem wcześniej do General Motors, zapytałem, która wersja silnikowa będzie najczęściej wybierana przez klientów. Okazało się, że właśnie ta, więc poprosiłem o taką testówkę i wiecie co dobre, bo to jest naprawdę świetny kompromis pomiędzy e, dynamiką jazdy a spalaniem, które tu jest naprawdę na rozsądnym poziomie. To nie jest tylko kwestia silnika, dlatego że również za, projektanci poszli do, za ciosem, skoro auto jest lżejsze, to jeździ szybciej, ale też zestroili całkiem sportowo zawieszenie. No i teraz akurat mam taką średnio równą drogę i odczuwam te wszystkie nierówności wewnątrz, w kabinie. I to jest chyba jedyna, nie chcę powiedzieć, że wada, ale cecha tego samochodu, a mianowicie bardziej sportowo niż rodzinnie zestrojone zawieszenie. Jeśli ktoś ma w okolicy dużo takich dróg i spędza dużo czasu w samochodzie, to może po jakimś czasie być zmęczony. Poza tym, jeśli ktoś ma równe drogi, dużo zakrętów, to właśnie takie zestrojenie zawieszenia będzie dla niego optymalne, bo samochód trzyma się drogi jak przyklejony. Ja robiłem test łosia przy pięćdziesięciu, lewo, prawo, nawet nie pisnęły żadne systemy elektroniczne. Oczywiście piszczały opony, ale to są zimówki, które na mokrym tak średnio się trzymają, ale na, na suchym naprawdę dobrze wyrobiły. Przy pięćdziesięciu powtórzyłem też, zawieszenie wyrobiło bez wspomagania elektroniki, więc od strony zawieszenia ten samochód naprawdę jest przygotowany do każdej akcji za kierownicą i to wszystko sprawia, że jazda tym samochodem jest naprawdę bardzo przyjemna. Chyba że jedziemy niezbyt równą drogą przez dłuższy czas, bo wtedy trochę brakuje jednak tego komfortu. Co jeszcze? Skrzynia biegów, manualna skrzynia biegów w naszej testówce, zresztą z tym silnikiem chyba tylko manualna jest dostępna. Bardzo dobry manual, biegi wchodzą z przyjemnym takim oporem, precyzyjnym, raczej dobrze zestopniowany, więc nie ma najmniejszego problemu. I na koniec powiedziałbym jeszcze o przycisku Sport. Otóż z tym przyciskiem jest tak, że ja specjalnie zadzwoniłem nawet do General Motors, zapytałem, co, o właśnie, <laughs> co zmienia się po tym, jak włączymy tryb sportowy. Czuję, że silnik chodzi zupełnie inaczej, chętnie się zbiera, tam reaguje bardzo spontanicznie na gaz, czy coś jeszcze? No powiedzieli mi, że jeszcze układ kierowniczy, ale szczerze powiedziawszy, jak już nawet wiedziałem, że układ kierowniczy też chodzi inaczej, to wyłączam. Różnica jest minimalna. Gdybym miał automat, no to wiadomo, automat trzymałby biegi na wyższy, na obroty na wyższym poziomie, ale poza tym to jest tak, zmienia się zachowanie silnika, reakcja na gaz i długo, długo, długo nic. Potem być może coś z układem kierowniczym, ja tego nie czuję, ale to, co się dzieje z silnikiem, sprawia, że chcemy jeździć na tym trybie sport cały czas. On na tyle bardzo sportowo i, i chętnie jedzie, do, do, jedzie w taki sposób, że jak nawet wkręcimy się w trybie sport na wyższe obroty i zdejmujemy nogę z gazu, to kiedy stopa wraca do góry, to samochód wciąż jeszcze przyspiesza. To jest takie dosyć dziwne uczucie, kiedy nas nie odrzuca do przodu, bo zdejmujemy nogę z gazu, tylko jeszcze przez chwilę wciska w fotel. To jest minimalny rozjazd, to jest ułamek sekundy, ale jest to jednak coś, co daje taki podświadomy sygnał, że ten samochód nigdy nie ma dość, że dlaczego zdejmujesz nogę z gazu? Ja chcę do przodu, ja chcę szybciej.
Tak to odczytuję i to jest naprawdę odczyt, który potwierdza ogólne wrażenie z jazdy, że to jest samochód, który cieszy się z tego, że zrzucił tych zbędnych sto kilkadziesiąt kilogramów. Cieszy się i wreszcie może po raz pierwszy pokazać, na co go stać, bo przy-, jestem przekonany, że gdyby do tego samochodu z tym zawieszeniem dołożyć jeszcze pięćdziesiąt koni albo i sto koni, to wydaje mi się, że dwustokonna wersja dokładnie tego samochodu wciąż jeździłaby tak, że nie potrzebowałaby ani wzmocnień jakichś ekstra, ani jakiegoś szczególnie sportowo zestrojonego systemu elektronicznego. Tu wszystko by wyrobiło tak naturalnie, e, zawieszenie bez żadnego elektronicznego wspomagania. Także jeśli ten samochód ma być zapowiedzią tego, co się będzie działo w przyszłości, kiedy dostępna będzie wersja O P C, to ja naprawdę chcę jak najszybciej przejechać się wersją O P C. Cennik nowej Astry zaczyna się od pięćdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych za podstawowy silnik jeden cztery Twin Port sto koni. Ten silnik, który będzie dostępny dopiero za parę miesięcy, ale to jest startowa cena. Jeśli chcemy mieć wersję taką jak nasza, czyli sto dwadzieścia pięć koni z silnika jeden cztery Turbo, to zapłacimy równiutkie sześćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Jeśli zaś zechcemy mieć diesla, to najtańszego dziewięćdziesięciopięciokonnego jeden sześć dostaniemy za trzy tysiące złotych więcej, a więc za siedemdziesiąt dwa tysiące złotych. Nowa generacja Opla Astry robi świetne wrażenie, po części też dzięki temu, że poprzednia jej generacja była bardzo mocno krytykowana za nadwagę i wszystkie wynikające z tego wady. Nowa generacja jest znacznie lżejsza, jest w związku z tym szybsza, bardziej oszczędna, lepiej jeździ, do tego jest dobrze wyposażona i wykończona, ma nowoczesne rozwiązania, które dotychczas nie były wcale dostępne w tym segmencie, a więc samochód jest naprawdę wart uwagi i naprawdę nic mu nie brakuje. Ja mam uwagi tak naprawdę nie do samego samochodu, tylko do hasła reklamowego, którym jest promowany w Polsce. Bezwstydnie luksusowa to nie jest luksusowy samochód, to jest solidnie wykonany kompakt, który może walczyć o najlepsze miejsce na podium w segmencie zdominowanym dotychczas przez Golfa. I to jest auto dla każdego, bo luksus kojarzy mi się, moim zdaniem, że to jest auto dla nielicznych, dla wybranych. To jest solidne auto dla każdego. I jest moim zdaniem jeszcze jeden powód, dla którego warto ten samochód wziąć pod uwagę, jeśli zastanawiamy się nad wyborem auta kompaktowego. To jest jedna z bardzo niewielu propozycji, którą w Gliwicach produkujemy sami. Podsumowanie tego testu chciałbym zrobić w imieniu Astry. Jestem nowa, jestem odchudzona, jestem ładna, wiele potrafię, ale nie mów do mnie bezwstydnie luksusowa.